Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Mieścimy się w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy, tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, quady, crossy, rowery i sprzęt ogrodowy. Całą naszą ofertę znajdziecie na salon dwa kółka kropka p l. Tam jest nasz sklep internetowy. Pamiętajcie, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj, a sprzedaż ratalną załatwicie u nas bez konieczności wychodzenia z domu. Po długiej nieobecności w naszym salonie pojawia się znowu cross Mikilon Defender. Jak wiecie, nasza firma posiada bardzo duży wybór crossów w pojemności dwieście pięćdziesiąt na kole dwadzieścia jeden osiemnaście. Mamy ofertę X-Motosa, X B trzydzieści dziewięć, X B osiemdziesiąt osiem, mamy ofertę Apollo, Apollo Lizard, mamy ofertę Kayo, modele K dwa i T cztery. Mamy również M Z K dwieście pięćdziesiąt z Bartona, mamy Mikilon M Z K dwieście pięćdziesiąt z Extreme Ride. Także trochę tych crossów dwieście pięćdziesiąt na miejscu naprawdę mamy. A dzisiaj otrzymaliśmy dostawę modelu, który, którego dawno nie było na rynku. Jest to model Defender, Mikilon Defender dwieście pięćdziesiąt. Występuje on w trzech wersjach kolorystycznych. Mamy wersję pomarańczową, czerwoną i zieloną. I do tego też Defender Mikilon występuje w pojemności sto pięćdziesiąt, ale wtedy ma mniejsze koła, wtedy jest na dziewiętnaście szesnaście. Tutaj mamy oczywiście Mikilon Defender dwieście pięćdziesiąt na kołach dwadzieścia jeden do, na osiemnaście. Jest on przeznaczony dla młodzieży i dorosłych od około stu siedemdziesięciu centymetrów wzrostu, amortyzatory upside down i mamy lampę przednią i licznik. Silnik Zongshena w czterosuwie, chłodzony powietrzem, pojemność dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, moc dziewiętnaście przecinek dwanaście kilowatów, inaczej dwadzieścia sześć koni mechanicznych. Rozruch elektryczny i nożny, skrzynia biegów manualna pięciobiegowa, koła dwadzieścia jeden na osiemnaście. Hamulce z przodu i z tyłu mamy tarczowe hydrauliczne, łańcuch cztery dwa osiem H, wymiary: długość dwa tysiące, wysokość siedziska osiemset osiemdziesiąt milimetrów od ziemi, maksymalna prędkość sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, obciążenie do stu kilogramów i gwarancja od Mikilona dwadzieścia cztery miesiące.
Bardzo ciekawa propozycja. Warto też nadmienić, że jest to no, w swojej klasie taki jeden z tańszych crossów dwieście pięćdziesiąt. Chciałbym też zaznaczyć, bo mieliśmy wiele pytań, nasze crossy nie posiadają homologacji drogowej, czyli nawet ten cross, mimo że posiada lampę, kierunkowskazy z tyłu i z przodu, on nie posiada homologacji drogowej. Żadne crossy firmy X-Motos i Kayo również nie posiadają homologacji drogowej. Jeśli ktoś jest zainteresowany zakupem jakiegokolwiek crossa, quada, motocykla, skutera, motorowera, rowerka, zapraszam na salon dwa kółka kropka p l. Tam jest nasz sklep internetowy, zapraszam również na nasz Facebook i Instagram, a przede wszystkim zapraszam na nasz kanał na YouTubie. Bardzo nam zależy na tym, żeby on się prężnie rozwijał i żebyśmy mogli jak największej, jak naj, jak największe grono osób, żeby mogło oglądać nasze filmy. My ze swojej strony obiecujemy Wam, że na bieżąco będziemy pokazywali filmy z produktami, które otrzymujemy od naszych dostawców. Zapraszam wszystkich na salon dwa kółka kropka p l. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj. Prezentujemy teraz krosy dwieście pięćdziesiąt, jakie posiadamy w sprzedaży. Zaczynamy od nowości, tego nie mieliśmy na salonie, Barton N X T dwieście pięćdziesiąt. Oczywiście wszystkie prezentowane krosy to koła dwadzieścia jeden osiemnaście i silnik dwieście pięćdziesiąt. Dalej M Z K dwieście pięćdziesiąt z firmy Barton w nowym kolorze, czarnym, bo poprzednio był tylko kolor żółto-niebieski. Kolejny to jest nowość w naszym salonie, pojazd Kayo, y, również dwieście pięćdziesiąt, Dirt Bike K dwa Enduro z firmy Kayo i obok T cztery, model też Kayo, Dirt Bike Enduro z firmy Kayo. Dalej M Z K dwieście pięćdziesiąt w kolorze żółto-niebieskim, tylko że to jest Mikilon z Extreme Ride z lampą z przodu, a tu mamy M Z K dwieście pięćdziesiąt z firmy Barton w kolorze żółto-niebieskim. Kolejnym crossem jest X B trzydzieści dziewięć, najbardziej popularny cross z X-Motosa i najmocniejszy. Dalej mamy Apollo Lizard, również dwieście pięćdziesiąt Apollo, y, z kołami dwadzieścia jeden osiemnaście oraz, y, dwa kolory X-Motosa X B osiemdziesiąt osiem w kolorze pomarańczowo-niebieskim i w kolorze niebiesko-żółtym.
Witam wszystkich, jesteśmy w salonie Dwa Kółka i dzisiaj chcieliśmy przedstawić Wam motorowery, jakie posiadamy obecnie w sprzedaży. A więc po kolei. Motorowery mamy z różnych marek. Mamy motorowery z firmy Junak, Barton, Zipp i Romet i po kolei je omówimy. Romet Ogar dwieście dwa, czyli popularny Ogar. Oczywiście wszystko są motorowery, więc nie będę w ogóle wymieniał pojemności. Kolejny to Junak R A F pięćdziesiąt w kolorze zielonym. Kolejny to Barton Sprint. I tutaj Barton Sprint Sport R S w kolorze czarno-czerwonym. Kolejny pojazd to W S pięćdziesiąt. W zeszłym roku został on przemianowany na Harta pięćdziesiąt. To jest pojazd z firmy Romet. pięćdziesiąt z firmy i kolejny R A F pięćdziesiąt w kolorze czarno-bordowym. Tutaj mamy Rometa Z X T pięćdziesiąt. To jest pojazd z firmy Romet. I kolejne motorowery. Junak dziewięćset pięć w kolorze czerwono-czarnym, Junak dziewięćset sześć w kolorze czarno-czerwonym. Dalej Barton Sprint R S w kolorze czarno-zielonym. Kolejny pojazd Junak dziewięćset dwa w kolorze bordowym oraz Barton, e, Sprint. Barton Sprint to jest pojazd, e, odpowiednik Junaka dziewięćset jeden. Kolejny Barton Sprint w kolorze niebieskim i R A F pięćdziesiąt w kolorze czarny mat oraz grafitowy mat. Dalej mamy Junaka dziewięćset pięć w kolorze niebieskim oraz Junaka dziewięćset dwa w kolorze grafitowym. Kolejny motorower to Hart pięćdziesiąt w kolorze biało-niebieskim. To jest nowość, y, od Rometa z ubiegłego roku. To jest przemianowany W S pięćdziesiąt na Hart pięćdziesiąt w innym malowaniu. Kolejny motorower to Barton F R pięćdziesiąt w kolorze czarno-limonkowym, odpowiednik Junaka dziewięćset pięć. Tutaj jest, y, nowość od firmy Barton, Cafe Racer w pojemności czterdzieści dziewięć centymetrów, czyli motorower. Przypominam, że też był Cafe Racer, e, w, w silniku sto dwadzieścia pięć, a tutaj mamy w pięćdziesiątce. Kolejny to Romet Ogar w nowym kolorze, który pojawił się w ubiegłym roku. Jest to kolor zielony, Ogar dwieście dwa w kolorze zielonym i obok w kolorze niebieskim.
Kolejny pojazd to Barton Fighter w kolorze czerwonym oraz Romet Z X T w kolorze zielonym. Dalej mamy Hart pięćdziesiąt w kolorze czarno-niebieskim oraz Volcano, Barton Volcano, motorower odpowiednik Junaka dziewięćset dwa w kolorze bordowym. Kolejny pojazd to Romet Ogar dwieście dwa w kolorze czerwonym oraz Barton Fighter w kolorze niebieskim. Dalej mamy Barton F R pięćdziesiąt w kolorze czerwonym oraz Barton F R pięćdziesiąt w kolorze niebieskim. I dalej Bartony, e, Sprinty w kolorze czarnym oraz Romet Hart w kolorze, e, srebrnym z niebieskimi dodatkami. I tu mamy jeszcze trzy sztuki najmniejszego roweru w kolorze bordowym, w kolorze szarym i w kolorze czarnym. Witam wszystkich w salonie Dwa Kółka. Zaprezentujemy teraz motocykle, które posiadamy obecnie w sprzedaży. Tutaj z nowej dostawy stoją Bartony Blade R w pojemności sto dwadzieścia pięć. Bardzo ładne ścigacze, chłodzone cieczą. I zaczynamy od tej strony. Mamy Junak M dwanaście Cafe. To jest wersja z czerwonym paskiem. M dwanaście Vintage Junak. To są wszystko pojemności sto dwadzieścia pięć. Dalej Junak sto dwadzieścia jeden w kolorze grafitowym oraz Barton Classic w kolorze bordowym. Tutaj mamy K sto dwadzieścia pięć w kolorze srebrnym oraz Junak M jedenaście K. To jest jednoosobowy pojazd M jedenaście Cafe. Dalej mamy Junak M czternaście oraz Junaka M piętnaście w kolorze żółtym. Tutaj jest M dwanaście Cafe w kolorze czarnym. On ma takie obramówkę w kolorze pomarańczowym. Oraz Junak S C sto dwadzieścia pięć w kolorze czerwono-czarnym.
Tutaj mamy K sto dwadzieścia pięć w kolorze czarnym oraz V Z pięć Pro w kolorze zielonym. To jest pojazd z kuframi. Kolejny pojazd to A D V sto dwadzieścia pięć z Rometa. Mamy w wersji grafitowej oraz w wersji zielonej. Dalej mamy Pro X T R S sto dwadzieścia pięć w wersji czerwono-białej oraz niebiesko-białej, ścigacz od Zipa. Kolejny pojazd to jest nowy kolor, który w tym roku dotarł, to jest w kolorze bordowym, tutaj w kolorze grafitowym i w kolorze czarnym sto dwadzieścia pięć. Z X T sto dwadzieścia pięć w kolorze czarno-czerwonym. Tutaj Z X T sto dwadzieścia pięć w kolorze grafitowym oraz V Z pięć z kuframi. To jest V Z pięć Pro, to jest ten z szybką z przodu. Dalej dwadzieścia pięć, Junaka pięćset, przepraszam, Junaka sto dwadzieścia pięć z Romeo M B sto dwadzieścia pięć i przy czym w kolorze wyżej. Są takie cafe racery, można by było nazwać. Potem Torku Devil w kolorze czarnym oraz Scrambler sto dwadzieścia pięć w kolorze zielonym i srebrnym z firmy Zipp. Tu kolor zielony i tu srebrny. Spodziewamy się teraz dostawy z firmy Barton. Dojedzie do nas Classic sto dwadzieścia pięć w kolorze czarnym oraz, e, Hyper w kolorze czerwonym i w kolorze zielonym.